To z jednej strony jest muzyka, a z drugiej strony ekologia.
Prawie cała sala naprawdę wytrawnej, znającej się na rzeczy publiczności.
Jestem uczestniczką pięćdziesiątego drugiego Festiwalu Tkaniny.
Kiedy ty ostatni raz byłaś w śmietniku?
Nie pamiętam.
No to widać, ty w ogóle nie masz nawyku segregowania odpadów.
A dlaczego mam to robić?
Dlaczego mam to robić, się każdy zapyta. Bo ziemia jest tylko jedna, a my nie mamy dokąd pójść. Segreguj i myśl. To wszystko to są cenne surowce wtórne, które w procesie recyklingu należy powtórnie wykorzystać.
Wiem, przywieziemy wszystkie odpady do Kowar. No, tu są takie góry, to zrobimy jeszcze, dosypiemy i będą takie Bieszczady albo takie Beskidy.
Słuchajcie, jest tak, poniekąd każdy z nas jest winien, że śmieci tam znalazły.
Bracie, spójrz na ten świat, cudny świat, co od lat niezliczonych kręci się jakby dla nas. Siostro, patrz na ten kwiat, polny kwiat, poczuj wiatr, słońca żar, doceń każdy z nieba dar.
Proszę Państwa, jestem od trzydziestu lat w branży ekologicznej. Jest to przypadek albo też nie. Jestem współautorem systemu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych u źródła. To jest w miejscu powstawaniu odpadów, czyli powstawania odpadów, czyli w kuchni, tam gdzie się wszystko zaczyna, bo przecież w sklepach kupujemy, idziemy do domu, rozpakowujemy te wszystkie fajne rzeczy, zjadamy albo coś tam innego mamy i później te odpady powstają tam w sposób już selektywny.
Ci, co lubią segregację, przecież oni mają rację. Gdy w osobne pojemniki lecą papier, szkło, plastiki. Właśnie o tym ta piosenka, ty możesz tak o cały świat, chociaż raz wiele lat.
Jak to się stało? Syn zapytał się, tato, zmieniamy swój roll-up? Pomyślałem, na co? Wiesz co? Napisz na nim, że ziemia jest tylko jedna, a my nie mamy dokąd pójść. Proszę Państwa, czy to jest przypadek? Ani ze mnie mądry, ani mądrala. Staram się robić to, żeby tej ziemi było lżej, żebyśmy mogli y, zachować ją dla przyszłych pokoleń, jak to się modnie mówi. Y, sytuacja jest bardzo poważna. Wzrost temperatury, migracja klimatyczna, y, nie tylko ta polityczna, wojenna, ale klimatyczna, y, czeka nas niewątpliwie.
Ludzie z południa będą się przemieszczać na północ, żeby przeżyć, a my musimy znaleźć dla nich miejsce. No chyba, że zostawimy ich tam, ale to jest bardzo nieludzkie.
Ziemia jest tylko jedna, a my nie mamy dokąd pójść. Może razem powtórzymy to hasło? Co wy na to?
Kocham dom swój rodzinny, ukochany, w nim dzieciństwa mi upłynął słodki czas. Każdy kącik memu sercu jest tak drogi, jak przeżyty pod tym dachem każdy dzień.
Można mówić na wykładach, na konferencjach bardzo dużo, a to, co nas połączyło, to z jednej strony jest muzyka, a z drugiej strony ekologia. Ja nie jestem muzykiem, ani też, proszę Państwa, aktorem, ale to, co nas łączy, to z jednej strony muzyka, która nam towarzyszy od kolebki aż po grób, a z drugiej strony to są właśnie śmieci, które tak jak muzyka towarzyszą nam od kolebki aż po grób, a nawet trochę dłużej. To nas połączyło.
Ziemia jest jedna, a my nie mamy dokąd pójść.
Jest jedna, a my nie mamy dokąd.
W zespole mamy jednak muzyka i świetną wokalistkę. Skąd ich pan wziął?
Muzykiem jest Adaś, który z moim synem często jeździł na koncerty i okazało się, że gra. To, że ja ich spotkałem, to, że oni mnie spotkali, że energia w, nas, w naszym zespole, a jest dwanaście osób, akurat tutaj dla dzieci, młodzieży jest, jest dużo mniej, ale dla osób, dla seniorów jest dwanaście osób.
Czemu ziemia tak zmęczona? Kto spustoszeń tych dokonał? Może to zrobiłeś ty, ja? Ty, ja, ty, ja. Mamy czas, mamy czas. Ty, ja, ty, ja. Czy mamy czas?
Każdy z nich przyjeżdżając mówi: Jezus, jak tu jest fajnie, jaka tu jest energia. To jest, proszę Państwa, energia dla Ziemi, bo to, co my robimy, jest bardzo nietypowe. Spektakl o śmieciach <laughs> to, to się raczej nie zdarza wśród poważnych artystów, którzy myślą o bardziej ambitnych zadaniach, ale przecież Ziemia też, też ich dotyczy. Ta ochrona środowiska, ta pełna świadomość, to, że przyszłość zależy od nas, jak będziemy wyglądać, jak będziemy żyć na tej planecie. I, i no takie jest przesłanie generalnie. Dbajmy o tą Ziemię, bo ona jest tylko jedna, a my naprawdę nie mamy dokąd pójść.
Z ekologii, słuchajcie, ziemia jest jedna, a my nie macie.
I bardzo się cieszę, że goszczą Państwo tutaj w Kowarach, w Miejskim Ośrodku Kultury, ten dzisiejszy koncert. Dzisiaj mamy zespół z Narodowego Forum Muzyki. Kowary nas przyjęły bardzo gorąco. Prawie cała sala naprawdę wytrawnej, znającej się na rzeczy publiczności. Gorące oklaski, wręcz aplauz na koniec po występie Lutos Air Quintet. Nie spodziewałem się takiego mocnego, gorącego i emocjonalnego przyjęcia. To niezwykłe. Publiczność Miejskiego Ośrodka Kultury w Kowarach zasługuje na duże brawa. Ja bym im klaskał. Dziękuję za przyjęcie. To był niezwykły koncert z cyklu Z klasyką przez Polskę.
pięćdziesiąt dwa lata. W różnych miejscach już się tutaj mieszkały, to się odbywały, ale Kowary ciągle bliskie i coraz piękniejsze, e, tak przynajmniej turyści e, mówią. Myślę, że artystyczne spojrzenie również to, e, to widzi. Już widzę tutaj wiele twarzy, których tutaj już prezentowałam i tym razem następną panią mamy panią Alicję Marię e, Bieskie-Matejak.
Jestem uczestniczką pięćdziesiątego drugiego Festiwalu Tkaniny Międzynarodowego, który się odbywa właśnie w Kowarach od tak dawna i który prowadzi pani Parandowska-Werszel Ewa. Cieszę się, że mogę tutaj być i przedstawić swoje prace w, tej, w tym miłym, takim wyjątkowym miejscu. Wystawa nazywa się Tkaninowe Kaprysy, bo jest to mała wystawa z takich właśnie małych form, robionych w większości metodą batiku.
I również takiej aplikacji małych batików na tkaninie, które tutaj widzimy.
Edycja pięćdziesiąta druga, czyli od siedemdziesiątego czwartego roku, rok rocznie, bez względu na powodzie, na pandemię, na przemiany różne, na zniknięcie z mapy miasta fabryki dywanów, co nas najbardziej dręczy i boli. Jednak przyjeżdżamy, nie szukamy żadnego innego miejsca w Polsce i nie tylko my tu z Wrocławia, ale przedstawiłam całą grupę, to prawie ze wszystkich stron Polski, tam gdzie jest, rozwija się bardzo mocno tkanina, przy uczelniach akademickich, przy, e, w domach kultury i ci artyści też chcą się gdzieś spotkać. My też prowadzimy seminaria takie popołudniowe dla siebie samych, ale też dla gości, którzy chce, chcieliby posłuchać coś. Więc to napawamy się tą wiedzą, która nie zawsze jest dostępna, bo nim wyjdzie jakiś artykuł, to już są następne jakieś ważne, powiem, wystawy czy, czy wydarzenia w tej dyscyplinie sztuki. Dlatego tu jest ten czas na spokój, na przemyślenia i na wysłuchanie wzajemne, czyli każdy artysta może, może otrzymać, powiedzmy, godzinę, półtorej godziny na opowiadanie, co w zeszłym roku, czy od, od tamtego roku do tego ważnego się przytrafiło w sztuce jemu, czy w jego mieście, czy na świecie.
Metoda batikowa to jest zasłanianie poszczególnych partii rysunkiem, woskiem lub parafiną albo zmieszanymi tutaj tymi mediami na gorąco i farbowania od najjaśniejszej barwy do najciemniejszej. Powstają różne efekty barwne. W międzyczasie dodajemy właśnie rysunek tym woskiem. Jeżeli stosujemy wosk, jest to bardziej elastyczny materiał, który daje taki efekt pisania, bardziej precyzyjny, natomiast dodanie parafiny powoduje takie pękanie jej, ona jest bardziej sztywna i w ten sposób powstają takie efekty marmurku, takiego właśnie przenikania farby w formie takich no, często niekontrolowanych, ale interesujących artystycznie właśnie takich wzorów. No, są to formy zaczerpnięte z tradycji indonezyjskiej, także tutaj mamy rzeczywiście różne źródła inspiracji.
To nie jest y, tylko, y, powiem, festiwal sztuki włókna, tylko sztuka dla sztuki, tylko jest to nasze, powiedzmy, takie oddanie się sercem y, Przede wszystkim Kowarom, bo zawsze we wszystkich plakatach, we wszystkich katalogach, wszędzie jest promocja właśnie Kowar. Myślę, że artyści, którzy już zasmakowali Kowar, to mogą nawet indywidualnie przyjeżdżać i się tutaj <laughs> rządzić. Chodzi o to, żeby ta sztuka nigdy nie zniknęła.